Powinna ją zobaczyć.
¿Dónde está la señora?
Już jej mówiliśmy, senior, że usiedliśmy do stołu?
Does she know we're eating? Tell her we're waiting.
Powiedz, że czekamy.
She's a wonderful girl.
Cudowna dziewczyna.
Sometimes I think I should have married the mother.
Czasem myślę, że należało poślubić jej matkę. Tak byłoby mądrzej.
Much more sensible. Well, I suppose I owe you, huh?
Jestem twoim dłużnikiem, co?
No, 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 no. Now we're even.
Wyrównaliśmy rachunki.
What do you mean?
Co masz na myśli?
The guns, we're even.
Pistolety. Jesteśmy kwita.
You like the guns?
Lubisz pistolety?
Very much.
Bardzo.
That's a good start for us.
Świetnie.
Sometime this year, we'll take those guns to Italy and have them fitted properly.
Zabierzemy twoje pistolety do Włoch i porządnie je przestrzelamy.
<laughs> All right.
Zgoda.
Jesus Christ, Tibby.
Chingado!
It's just a jacket.
To tylko kurtka.
I know. You Americans are so forgiving.
Amerykanie zbyt łatwo wybaczają.
But an animal without discipline.
Zwierzę ma znać dyscyplinę.
Przełom w zaawansowanej ochronie. Nivea For Men Silver Protect. Pierwsza woda po goleniu z jonami srebra, która łagodzi podrażnienia i chroni skórę przed bakteriami. Nowa woda po goleniu Nivea For Men Silver Protect. To, czego chcą mężczyźni.
Na szczęście jest żubr.
Trwa wielka loteria Ery, Taktaka i Heja. Wyślij jeden SMS o treści kasa pod numer 7400 i wygraj w wielkiej loterii Ery. Codziennie do wygrania 50 tysięcy złotych. Wyślij SMS o treści kasa pod numer 7400. Codziennie losujemy 50 tysięcy, a w finale aż 1 000 000 złotych. Loteria tylko dla klientów Ery, Taktaka i Heja.
Kino kobiece, kino męskie, nonsens.
Na pewno kobieca jest sałatka.
Tak, tak, wiem, czytałam. Kobiety są z Wenus, mężczyźni są z Marsa.
Jestem z Marsa, jestem z Marsa!
To moja tajna broń.
Może jestem z Wenus.
Mój sposób na porozumienie międzyplanetarne.
Nowość Knorr. Sałatka Cezar z sosem i czosnkowymi grzankami. Wypróbuj też nową przyprawę Knorr Złocisty Kurczak. Delektuj się wspaniałym smakiem pieczonego kurczaka.
Naturalnie piękne włosy zawdzięczamy je naszym szamponom Schauma z naturalnymi składnikami.
Firmy Schwarzkopf. Schauma Naturals. Odżywcze formuły bogate w naturalne składniki i witaminy pielęgnacyjne dla zdrowo wyglądających, lśniących i silniejszych włosów. Zaufaj oryginalnym Schauma Naturals. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Wypróbuj szampony Schauma 400 ml za jedyne 6,99.
Precious gifts are we, shining stars so bright. Come lift me up.
W każdej sytuacji możesz liczyć na dobre podpowiedzi. Dzięki taryfom Pantera w Orange z dostępem do internetu wszystkie potrzebne informacje znajdziesz teraz w swoim telefonie. Zawsze i wszędzie. Korzystaj bez ograniczeń z dobrych podpowiedzi w nowym LG Swift GT540 z szybkim internetem już od złotówki. Zapraszamy do salonów i sklepu orange.pl.
Wyobraź sobie, że nie musisz namaczać, usuwać wrzątkiem przypalonego tłuszczu. Wypróbuj najsilniejszy Pur Active Gel. Każda kropla przyciąga tłuszcz jak magnes. Jest wyjątkowo silny tu i tu. Pur Active Gel. Najsilniejszy w Polsce.
To tylko jeden z efektów działania herbaty Lipton. Lipton Ice Tea. Drink Positive. Teraz odkryj także moc orzeźwienia nowej, malinowej Lipton Ice Tea.
Aktywuj siostry, jakie siostry? Siostry bez endu. Czym aktywu? Połączeniem aktywuj. Aktywuj. Wywirowały. Czym wirowały? Ziemią wirowały. Ile wirowały? Bez endu wirowały. Po co wirowały? Byś mógł rozmawiać. Ile rozmawiać? Bez endu rozmawiać. Bez endu, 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 bez endu.
Ktoś ziemią wirować musi, by rozmawiać mógł ktoś. Rozmowy bez endu za 29 groszy dziennie w 36,6.
Tadek nie może się doczekać, aż będzie tak duży jak Franek. Niezbędne tłuszcze zawarte w ramie pomagają dzieciom zdrowo rosnąć. Dlatego codziennie rano daję chłopcom kanapki z ramą.
Codziennie rama, codziennie rośnij. Każda mama powinna to wiedzieć.
Badania wykazują, że mężczyźni są bardziej podatni na nawroty łupieżu. W przeciwieństwie do zwykłych szamponów Clear Men aktywnie zapobiega nawrotom łupieżu nawet do 48 godzin. Chcesz ochrony non-stop? Zmień szampon na Clear Men.
Lemon and Nada. Spróbuj nowego smaku.
Wpada w oko, prawda? To multimedialny Samsung Delphi z Mix Plusa za złotówkę w najniższym doładowaniu 30 zł. Ściągaj na niego najwięcej darmowej muzyki z muzodajni. A ta muzyka ładnie wpada w ucho. Najwięcej dający Mix Plus.
Przedstawiam wam Delmę Ekstra o smaku prażonej cebulki. Tegoroczny przebój. Będzie pyszna do kanapek?
Pewnie.
I doskonała do jajecznicy?
No jasne.
Delma Ekstra o smaku prażonej cebulki. Smakuje całej rodzinie.
Twoja promocja jest jeszcze lepsza. Darmowy internet i telefon w każdym pakiecie telewizyjnym. Multi-oferta. 3 usługi w cenie jednej. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Zaprosiliśmy kobiety na test. Część umyła lustra zwykłym mydłem, inne kostką DAF. Zwykłe mydło pozostawia osad mydlany. Nie widzisz tego na skórze, ale możesz zobaczyć to tu. Kostka DAF jest inna. Skóra jest miękka, gładka i bez osadu mydlanego.
Przeniosłem swój biznes do Ery, bo tam mają najlepsze widoki dla firm.
Chyba się sypie.
A skąd? Świetnie pani wygląda.
Przenieś swój biznes do Ery. Dzwoń do innych sieci za 10 groszy, a do Ery jak zwykle za grosz. Takie rzeczy tylko w Erze.
Wybrana przez miliony kobiet na świecie, maskara L'Oreal Extra Volume Collagen przedstawia plus.
Zobacz.
2 razy więcej hydrakolagenu plus mega szczoteczka.
Do 12 razy większa moc spojrzenia. Bez grudek.
Maskara Extra Volume Collagen Plus od L'Oreal Paris.
Ponieważ jesteś tego warta.
Serenada. Nowa marka serów żółtych. Kroi się na dobry dzień.
Oto nasz rodzinny album. A tu na zdjęciu tata w towarzystwie Mistrzostw Świata w piłce nożnej w HD.
Startuj po telewizję na kartę, bo tylko tak najtaniej obejrzysz Mundial w TVP HD.
Cezar Szefa Napoli. Odkryj wszystkie nowe sosy sałatkowe Knorr z grzankami.
W niedzielny wieczór sensacji, zagadkowo, wzorowe kości.
To nie był wypadek. Ktoś go podpalił. Mamy pół narzędzia zbrodni. Trzeba znaleźć źródło ognia i zabójcę.
On jest podwójnym agentem. Szpiegujesz przeciw ojczyźnie i nie mogę sprawdzić tego, co mówisz. Nie wiem, czy mnie wrabiają. Mam nadzieję, że umarła, zanim dobrały się do niej szczury. O rany. Skarb? Mogą w nim być monety, sztaby złota, obrazy i ryciny.
CSI. Kryminalne zagadki Miami o 20. Wzór o 21. Kości o 22. Zapraszamy. W takim mieście nie tylko lato może być pułapką.
Kto mówi? Simon. Czego chcesz? Zagrać.
Za 30 sekund zadzwoń albo zginiesz. Sądzimy, że zamierza pana zabić za wszelką cenę. Uwierzyli.
Tu eksplodują trzy gorące nazwiska.
Koniec gry? Jeszcze nie.
Bruce Willis, Samuel L. Jackson, Jeremy Irons.
Łeb mi pęka.
Mega hit, Szklana pułapka, trzeci wybuch w poniedziałek o 20.
Zaginął niejaki Karl Svensson. Samochód porzucono na przystanku. W środku był jego dwuletni synek. Ich córka popełniła samobójstwo. Miała dopiero 14 lat. To nie było wołanie o pomoc. Ona chciała umrzeć.
Ciemności kryją ziemię, gdy ktoś krzywdzi dziecko. Najbardziej mroczny odcinek serii Wallander, Mrok, w czwartek o 22:15. Przenieś się do fantastycznej scenerii komiksów i gier komputerowych. Poznaj bohaterów obdarzonych intuicją i charyzmą. Wojowników, którzy rzucą wyzwanie wszechświatu. Fanów kina fantasy zapraszamy przed telewizory w piątkowe wieczory. Ekranizacja gry bijącej rekordy popularności. Wing Commander. Już w najbliższy piątek o 22:15.
Chcesz poznać sekret naturalnie świeżego smaku? Posłuchaj. Kiedy kłosy jęczmienia schylą się do strumienia, a słońca złociste błyski ogrzeją chmielowe szyszki, wtedy sama natura zakrzątnie się żywo, by z nich zaraz uwarzyć doskonałe piwo. Browarnik zaś musi tylko dopilnować, by tego piwa nie spasteryzować.
My nie poprawiamy natury. Kasztelan niepasteryzowane. Świeże z natury.
W promocyjnych paczkach Lay's kibicowo od ręki. Kasa! Nawet 2000 zł do wyjęcia i paczki gratis. Kto kibicuje, ten wygrywa z Lay's.
Mój kłopot? Zmieścić cały tydzień w jeden dzień. Moje rozwiązanie? Dbam o siebie z Actimelem. 7:50 znów biegiem do pracy. Szybki lunch z przyjaciółmi i już na następne spotkanie. Kolacja z Tomkiem. Wreszcie w domu.
Dni takie jak ten mogą osłabiać Twoją odporność. Dlatego warto wzmacniać ją z Actimelem, który działa tam, gdzie znajduje się 70% odporności, czyli w jelitach.
W sam raz dla tych, którzy chcą w pełni cieszyć się życiem.
Actimel pomaga wzmacniać naturalną odporność.
Skrusz je, pij je, liż je, zimne, zimne, zsij je, weź je, pij je, liż je, gryź je, zsij je, sącz je, pij je, krusz je, rusz się.
Crushers. Trzy smaki na zimno. Gryziesz, pijesz, wciągasz.
KFC, life tastes great.
Crushers, Crushers.
To ja ściana, oparcie dla domu. Co za presja. Wybrałam się do specjalisty, który pyta, jak pani sobie wyobraża siebie za 5 lat? Mówię, no taka będę brudna, szara, brzydka. A on na to, że to zwykłe lęki i zalecił mi Nobiles.
Nobiles. Farby z życia wzięte.
Kubełki KFC są stworzone, by się nimi dzielić. A kto się dzieli, ten się łączy.
KFC. Life tastes great.
Reprezentuj Polskę w RPA na safari. Kup kubełek kibica z Pepsi i wygraj.
Nareszcie. Dni są coraz dłuższe, słońce coraz wyżej. Trzeba się śpieszyć. Chmiel potrafi rosnąć ponad pół metra na dobę, ale trzeba wskazać mu drogę. Bo chmiel najlepszy jest pod słońcem. Tak nabiera wartości, które decydują o goryczce. I wtedy piwo jest prawdziwym piwem. Warka. Miara prawdziwego piwa.
Mike, co z tobą? Stary, daj mi spokój, jeździsz po mnie cały dzień. Robisz to jak własna babcia. Twoja dziewczyna mówi mi co innego. Kochanie, zjedz Snickersa. Lepiej? Lepiej. Podaj. To bolało. Głodny nie jesteś sobą. Doładuj się.
A ja jestem raczej taki zimny, ale jak zaczniemy grzać z kolegami z innych pięter, no w ciągu jesteśmy. Nie jeden żółkł od uderzeń gorąca, ale ja Nobilesem jestem pomalowany. Najlepszy jest, centralnie.
Nobiles. Farby z życia wzięte.
Pierwsza taka na rynku, bulionetka Knorr. Przygotowana w procesie długiego i starannego gotowania. Podobnie jak domowy bulion. Dzięki swojej konsystencji łatwo rozpływa się w daniu, wydobywając z niego to, co najlepsze. Dla jeszcze bogatszego smaku dorzuć drugą. Wypróbuj bulionetkę Knorr także w wariancie wołowym. Knorr. Każdy posiłek to okazja.
Gdy zaczyna boleć głowa, świat wokół przestaje istnieć. Nie musisz cierpieć. Szybko pozbądź się bólu. MIG to nowoczesny lek przeciwbólowy. Dzięki innowacyjnej technologii MIG działa wyjątkowo szybko i zwalcza różne rodzaje bólu. Zwalcz ból MIGiem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na misję ruszam z rana. Moim zleceniodawcą jest mama Franka. Docenia mnie, bo dostarczam to, co trzeba, tam, gdzie trzeba. Jestem tajnym agentem do zadań w terenie. Danon Pitne do zadań specjalnych.
W życiu jak w boksie.
Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
A tutaj taki symbol markizy umiłowania przyrody.
A to nie jest takie zaściankowe te wszystkie tematy nosić na głowie?
Ale skąd? Teraz daje się na głowę jak najwięcej, żeby tak...
Tylko że ja się niektórymi już tak mniej interesuję.
To znaczy, że myśl markizy muska jedynie tematy delikatnie zaściankowe z włażeniem w jeden temat głęboko z butami, jak chłopstwo. Nie przymierzając taki Eustachy.
Ja to jak widzę temat, to bym się wytarzał w nim dosłownie.
Najwięcej na głowę dający plus. 300 minut w abonamencie za 55 zł.